Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich na tym razem poniedziałkowym, wznowieniowym drapingu. Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta, normalnie jeszcze tylko brakuje reklamy Coca-Coli z pioseneczką Coraz bliżej święta. Lotto w tym roku zaskakująco szybko przyszło do nas z świątecznym kalendarzem. To jest kolejna edycja, kolejna wznowa tej zdrapeczki. Trochę mnie to zaskoczyło, ale na szczęście dzisiaj się wyrobiłam i zdrapki na czas nabyłam. No cóż, bardzo Wam dziękuję za oglądanie moich wszystkich filmików, komentowanie, wszystkie łapeczki w górę, bo ostatni filmik dał mi taki nowy wiatr w skrzydła i myślę, że mamy energię na dalsze drapanie w tym momencie. No cóż, nie przedłużamy, bo to zdrapka dosyć długa. Na dzisiejszy draping przygotowałam dwie zdrapki, każda w kwocie 10 zł, także wydaliśmy razem aż 20 zł. Przepraszam bardzo, pompa mnie tutaj piszczy. O, będzie teraz ciszutko. No i co, jeżeli chodzi o zasady? Jeżeli chodzi o zasady, to zasady są proste. Zdrapujemy od jedyneczki, tutaj od góry, tak jak nasza każda choineczka w domu ma czubeczek, od czubeczka do koniuszka sobie zdrapujemy tutaj i szukamy, no właśnie, czego szukamy? Szukamy tak, w grze od 1 do 24 szukamy sobie gwiazdeczki. Jeżeli będzie gwiazdeczka, wygrywamy przypisaną do niej kwotę. Jeżeli nie, no to trudno. Jeżeli chodzi o taką świąteczną grę 25, szukamy trzech takich samych kwot i wtedy wygrywamy tą oczywiście wygraną. No i pole trzecie, bonusowe, jak co roku szukamy Mikołajka. Jeżeli znajdziemy Mikołajka, wygrywamy przypisaną do niego kwotę. No cóż, zdrapka z tych świecących, bardziej błyszczących się, zaraz zobaczymy, jaką ma warstwę ścieralną. Ja już się zamykam, nie nadaję tak długo i zaczynamy. O, w tym roku całkiem przyjemnie, ale już wiemy, że niestety nie trafiliśmy, bo mamy reniferka. Dzień drugi, ciuchcia. Tutaj jest dzień trzeci. Niestety skarpeta. Jakaś duża wygrana tam była, ale to jest trąbka. Następny dzień to dzień piąty. Czapka. Idzie zimno, trzeba już zadbać o czapeczki w sumie powoli.
Co to jest? Sople lodu. No aż tak to jeszcze nie ma, żeby nam gile w nosie zamarzały. Więc tak źle jeszcze nie jest. Bałwanek. No fajnie by było, jakby w tym roku udało się bałwanka jakiegoś ulepić. Już dawno. Przepraszam, w zeszłym roku ulepiłam małego bałwanka. Udało mi się gdzieś tam takiego symbolicznego na balkonie. Ósemeczka, nos, aniołek niestety. Dziewiątka. Dziewiątka to jest dzwonek. Przykro mi bardzo. Dziesiątka, śnieżna kula. No też niestety nie trafione. Łyżwa. Nie bardzo. Dwunastka. O, tu już widzimy, że nic z tego, że są to sanie. Trzynastka. Może trzynastka będzie. O, też nie. Kartka. Mi tu światełko podgasło trochę. O, widzicie, muszę już sobie doświetlać, bo niestety ciemno tutaj mi się zrobiło. Pierniczek. Hej, zdrapałam 15, nie 14. Ale ze mnie ciapa. 14 jest tutaj. No ja myślałam, że skoro ominięte, to będzie szczęśliwy. No ale cóż. 15, 16, stroik, 17, tak od góry może bardziej będziemy drapać. Rękawica. No niestety 18, 18, 18, widzicie, już nie idą po kolei, już znowu bym źle zdrapała. Bębenek. No nie bardzo. Kurtka, kożuszek taki zimowy, no też nie. 20. Choinka, no szkoda, że nie szukamy choinki, no. 21. Taki lizak, laseczka Świętego Mikołaja. 3 do końca. Mamy skrzata, kominek. No i rzadko się zdarzy, żeby w ostatniej grze, ale może. No niestety świeca. No pierwsza gra się nam nie powiodła. Zobaczmy, co to będzie w grze numer 25. Szukamy takich samych kwot. No i co szukamy? 30. No standardowy żarcik lotto, wszystko po dwa. No ja nie wiem. No ja to po prostu nie wiem. I bonusowa gra, o tu nawet są kontrolne. Są to lampki. Nie udało nam się trafić. Tu gdzieś widziałam, chyba, o, pomyliłam się, myślałam, że widziałam gdzieś tutaj kontrolną, ale niestety nie. Zawsze gdzieś tu w tej okolicy one były.
Więc może... O, tutaj jest trzecia. NGB. No niestety pod spodem tu już widać, że odsłania nam się ten kod do wypłaty, ale niestety nie w naszym przypadku. Jeszcze jedna zdrapka z tej serii na dzisiejszy draping z numerem 13. Ostatnio 13 była szczęśliwa, może i dzisiaj tak będzie. No i co? Zaczynamy. Nie przedłużamy, zaczynamy. Ciuchcia. No niestety. Pod dwójeczką. Trąbal. Trudno. Łyżwy. Nie bardzo. Lizaczek. No też nie dla nas. No tak, coś mi tu ucieka. Piąteczka. Sople. No nie. Kula. Nie bardzo. Czapeczka. No też nie. Bałwanku, bałwanku, też nie jesteś moim miłym gościem w tej chwili. Kożuszek przy dziewiątce. Sanie Świętego Mikołaja. Co to? Kominek. Nie bardzo. Bęben. No też niestety nie trafione. Co tutaj dalej? Świeca. Przykro mi. O, patrzcie, znowu bym poszła w 15. A to jest jednak tak samo nadrukowane. Myślałam, że trochę bardziej urozmaicone. Dzwonek. Niestety. Niestety nie. Renifer. Trudno. Rękawica. Podniesiona, ale nie. Co tu jest? Skarpeta. No niestety. 18 jest tutaj. Jest skrzacik. 19. Stroik. Choineczka. Noż. O, hehe. Patrzę na tą drugą zdrapkę i tam też choinka była pod 20. Tam było 10 tysięcy, a tutaj tak samo, zobaczcie, 10 tysięcy. Ciekawe, ciekawostka. <laughs> Anioł.
No niestety, 22 kartka. Dwa ostatnie do końca. Kalendarz raczej nie jest dla nas szczęśliwy, jak chodzi o samą choinkę, szyszki i piernik. No cóż, no cóż, nie zawsze się wygrywa. Zobaczmy, czy gra numer z 25 będzie szczęśliwa. Mamy 50, 50, pewnie coś innego. No właśnie. O, 2, 2. No i już wiemy, że raczej nie wygraliśmy, bo mamy 300 zł. To było do przewidzenia. Lotto jest bardzo, bardzo przewidywalne. O, też jest NK. No ale cóż, może jeszcze w bonusie. To dobra chwila, żeby teraz dać łapeczkę w górę i zacisnąć kciuk na szczęście, żeby chociaż na tą kawę było, ale niestety coś słabo, no słabo coś te kciuki. No ale trudno. Tak jak mówiłam, raz na wozie, raz pod wozem. Nie zawsze się wygrywa. Na dzisiejszy draping premierkowy, poniedziałkowy, nietypowy przygotowałam dwie zdrapeczki, wydałam 20 zł, wygrałam 0, więc jesteśmy na malutkim minusie. No ale cóż, nie poddajemy się, głowa do góry. Dziękuję Wam za miłe popołudnie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!